Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak edytować centrum sterowania w telefonie HONOR Magic V pięć. Na początku otwieramy sobie centrum sterowania i naciskamy sobie w tym miejscu na ten ołóweczek z, e, kartką i wybieramy opcję przełącznik skrótów. Edytuj przełącznik skrótów, przepraszam. Następnie możemy sobie przestawiać aplikacje, które już znajdują się w naszym centrum sterowania, w takie miejsce, aby było nam wygodniej z nich korzystać. Możemy też dodawać nowe aplikacje, otwierając to okno, a następnie przeciągając je właśnie do tego miejsca. Możemy też wybrać sobie jakieś aplikacje i ustawić je do sugestii A I. Następnie wybieramy sobie gotowe. Sugestie A I znajdują się w tym miejscu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!